Jesteśmy w Suliszewie. Jest to drugi dzień naszych prac poszukiwawczo-archeologicznych, a właściwie wykonujemy tutaj sondaż archeologiczny. Sondaż, który ma nam pokazać, potwierdzić, a w zasadzie już mamy ten wynik po pierwszym dniu prac, jakie tutaj prowadzimy, że nasze trafienie podczas kwerendy, jaką robiliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, która wskazała nam, że tu w tym lesie znajdował się cmentarz, było właściwe. Tu według dokumentów niemieckich było pochowanych stu dziewięćdziesięciu żołnierzy, zarówno strony carskiej, jak i też niemieckiej. Oczywiście żołnierzy niemieckich było dużo więcej tutaj pochowanych. Właśnie dzięki tej pracy dowiedzieliśmy się, że cmentarz ten został ekshumowany. Pytanie, jak dokładnie? No, pojawiają nam się szczątki tutaj żołnierzy, elementy wyposażenia, więc no, wiemy na pewno, że ten cmentarz był. Możemy też zobaczyć, jaka skala była tego cmentarza i tu mamy kilka pytań, albo pojawiają się kolejne pytania. Czy te sto dziewięćdziesiąt żołnierzy mogłoby się pomieścić na takim skrawku? Czy ten cmentarz nie jest dużo większy, albo nie jest położony w innej też części, albo na obrzeżach tej nekropolii właściwej, która ma zarys? Tego jeszcze nie wiemy. W każdym bądź razie nasz wynik, który tutaj teraz mamy, jest taki, że cmentarz tutaj był. Kwerenda, która pokazała nam to miejsce, była właściwa, czyli wniosek był właściwy. Szczątki tutaj żołnierzy jeszcze się znajdują i to w niemałej ilości. Więc zresztą Państwo sobie sami też pewnie zobaczą na materiale, jak to wygląda, bo nie będziemy niczego ukrywać. Tak naprawdę wszystko chcemy, żeby było transparentne. Projekt tak naprawdę, który realizujemy, ma na celu przywracanie pamięci o pierwszej wojnie światowej, o, tych, o tej historii, która toczyła się nad rzeką Rawką w okolicach Skierniewic. I temu właśnie poświęcone są te badania.
Zeszliśmy około e, pięćdziesiąt centymetrów.
No pięćdziesiąt centymetrów.
Tak naprawdę te pochówki na samym początku, no w czasie pierwszej wojny światowej no nie były na głębokim, no głęboko chowani byli ci żołnierze. E, więc tak naprawdę te wody gruntowe i tak dalej, no mogły sobie przesiąkać. Czy to może być powodem też, że gdy ta wilgoć w jakiś tam sposób dochodziła intensywniej do tego ciała, czy ono się rozkładało bardziej, czy nie?
Jest to duże prawdopodobieństwo, bo chociażby to, że ziemia, która jest twarda, będzie inaczej przepuszczać niż to, co w kop zrobili.
Tak. No tu jest mięciutka ziemia bardzo właśnie.
No to jest pylasta gleba taka, która zaraz przeschnie.
Tak. Ona się sypie aż.
Zresztą las podobno już tu był, więc też były dużo korzeni i one też wodę zabierały do siebie, ale też utrzymywały, bo korzeń też przytrzymuje drzewo.
Tak. Tak.
To też mogło mieć wpływ na to, że się lepiej albo gorzej zwłoki rozkładały.
Czyli rezultat nasz, który tutaj y, mamy, to tak. Na pewno tutaj był cmentarz. Nie wiemy, w jakim stopniu został, zostały podjęte szczątki żołnierzy w czasie ekshumacji, komasacji. I tak naprawdę tam, gdzie zaraz też pójdziemy, mamy szczątki, które by wskazywały, że na przykład albo było kilku tam żołnierzy, mogło być spoczywać, bo tam jest dużo więcej szczątków. Tam po prostu jest naprawdę taka rozrzucono te szczątki są ludzkie.
No, nieraz jak prowadziliśmy takie ekshumacje, to było wszystko w jednym miejscu.
Tak?
Czyli na przykład zbierano też fragmenty żołnierzy i nie było możliwości określenia ich, kto to jest dokładnie, albo chociaż coś przypisać, czy to było z tej drużyny, czy z tego pułku, czy z czegoś.
Tak. Aha.
Tylko kopano jedną dużą jamę i na przykład, nie wiem, nogi wrzucano, ręce albo jakiś korpus, no bo to wiadomo, rozerwanie człowieka jednak powoduje, że też nigdy go nie zbiorą w całości z tego pola bitwy.
Aha. Tak, a tu co ciekawe, tutaj tak naprawdę pojawiały się też takie dość po potężne fragmenty odłamków artyleryjskich, naprawdę takie ciężkie. One już, my je podjęliśmy, mamy je w muzeum, ale naprawdę są potężne.
Czy były w człowieku, czy później na przykład tu coś trafiło.
Tutaj mogło coś trafić i na przykład mogło, no, zniekształcić formę na przykład pochówku też, tak?
Bo to jednak sto lat to się... O, to przecież wyrwałoby cały taki lej i wszystko by przemieszało też.
Tak. Tak.
A później to zostało po prostu zarównane i do tej pory nie ma śladu, żeby to zobaczyć. To musiałoby być w miarę dobrze kopane. A jak było jakiś cmentarz, to też ktoś się starał to jednak wyrównać. W szczególności jakby zwłoki wystawały z tej jamy.
Podejdźmy teraz do tamtego wkopu.
No dobrze, mamy tutaj... E, no sporo tych kości jest, pojawiło się naprawdę sporo. E, I to są takie dość, bym powiedział, cienkie, długie kości. To nie są nogi, na pewno, bo kości ręki.
Nie, kości ręki.
Bardzo dziwnie to wszystko wygląda na tym cmentarzu.
Tak, tu będzie widać. I to raczej ręka dolna część przedramienna, bo
Ale tutaj dwie rączki są?
tu raczej chyba jest nawet więcej, bo każda z tych to będzie pojedyncza ręka.
Więcej, tak?
Bo są dwie kości na przedramieniu i jest jednego typu kości cztery.
No i tutaj kawałek buta jest, tutaj wszystko jest. Tak naprawdę no nie wiadomo, co dalej jest. No ale tu się wchodzi to wszystko pod drzewo, więc tak naprawdę
No właśnie wchodzi pod drzewo, trzeba by kopać drzewo, albo by się zawaliło, zresztą nie podejmujemy całości jako tego, no ale też widać chyba fragment czaszki.
nie wiemy, co tu się dalej znajduje. Tak?
No ten płaski.
Aha, faktycznie, może być fragment tutaj czaszki.
Tam. Więc albo zostało to zebrane z pola bitwy, albo z jakiegoś szpitala.
No rzeczywiście, w czasie e, amputacji mogły tutaj e, zostać przyniesione szczątki, albo na przykład, tak jak wspomniałeś, na polu bitwy, na ziemi niczyjej, e, gdy ciało, albo gdy żołnierz został rozerwany, no to po prostu, gdy to ciało już później zebrano, tutaj mogli te szczątki też przynieść.
A jak się rozkładało, to części
W każdym razie, no, tak jak nam kiedyś ktoś powiedział i zasugerował, że tutaj byli chowani żołnierze w okresie pierwszej wojny światowej, to się sprawdziło, potwierdza się, mamy rezultat.
potwierdza.
Jak to wygląda dalej, to tak naprawdę by trzeba było wykonać stuprocentową pracę archeologiczną, odsłonić ten, yy, tak, no tak mi się wydaje, odsłonić cały by trzeba było cmentarz.
Tak. Na pewno po, po fragmentarycznie, a poza tym też trzeba by wyjść chyba poza ten wkop sanitarny i zobaczyć, czy rzeczywiście jest to y, całość założenia, bo wydaje się, że one są nie w układzie takim jak cmentarz.
Przepraszam cię bardzo. Panowie, mogę o ciszę? Dziękuję, przepraszamy najmocniej teraz.
No, że założenie tych grobów nie jest tak samo wschód-zachód, jak jest założenie tego e, cmentarza, bo one idą pod kątem.
Ale rzeczywiście tak jest. One idą pod kątem, tam troszeczkę jakby nawet był, tutaj to w ogóle ten wkop był dziwnie pod kątem wykonany.
Tak, więc może było bardziej tak, a nie.
I on był szeroki bardzo.
Chyba że to była właśnie taka jama zbiorcza, że, że ale to też wtedy by była jakiś układ by zawierała, żeby to rzędy były, bo to jednak to nie jest tak sobie chowane byle jak, tylko zawsze jakiś ten porządek bywa na takich cmentarzach.
Może tak być. No dobrze, pierwszy obiekt mamy zbadany.
Teraz jeszcze zostały następne trzy miejsca do przebadania. Czy rzeczywiście tam znajdowały się cmentarze, czy znajdują, czy są szczątki, zobaczymy. W każdym razie tutaj dzisiaj powoli kończymy. Za chwilę słońce już. Słońca tak naprawdę dzisiaj nie ma, ale za chwilę będzie ciemno, więc musimy to wszystko zasypać. Według zaleceń konserwatora zabytków musimy tutaj włókniną te szczątki wszystkie obłożyć, tak jak tu po prostu od nas wymagają. Zachować pełen szacunek do tego. No jesteśmy mądrzejsi o to, co zrobiliśmy dzisiaj. Mamy wynik. To też tak dziwnie, no ale to jest wynik jakiś.
Każda informacja coś wnosi.
Tak, każda informacja coś wnosi, więc no dobrze, na tym kończymy dzisiaj. Taka prawda. Idziemy dalej już po operatora koparki, po włókninę i będziemy zasypywać.
W samym wierzchu.
Łukasz, tutaj gdzie była ta ikonka, tak? Pojawił się jeszcze guzik carski.
Znaczy jeden guzik trudno teraz rozpoznać, bo no po prostu po konserwacji będzie może coś więcej można było powiedzieć. Wygląda na to, że może być carski. W związku z tym, ponieważ ikonka też wygląda, ikonka jest z mosiądzu zrobiona, kwadratowa, gdzieś wielkości pięć na pięć centymetrów, z przedstawieniem jakiejś tam sceny biblijnej. No taka dość nietypowa, ale wydaje mi się, że to będzie jednak e, z, e, produkt rosyjski, czyli własność jakiegoś carskiego żołnierza, i jeżeli ten guzik też będzie carski, no to by było potwierdzenie, że też żołnierze e, obu stron e, walczących tutaj byli pochowani, co jest zresztą normalne, bo e, mówienie, że cmentarz niemiecki albo cmentarz rosyjski jest takim mówieniem umownym.
Szanowni Państwo, już skończyliśmy pracę. Rzeczywiście kwerenda, którą wykonywaliśmy, była poprawna. Tutaj był cmentarz. Spoczywało na nim stu dziewięćdziesięciu żołnierzy, w tym czterdziestu dwóch żołnierzy carskich. Wiemy to z dokumentów niemieckich.
No i właśnie, w niektórych miejscach nadal znajdują się szczątki żołnierzy. Musimy pamiętać, że gdy była wykonywana ekshumacja, z tego co już się dowiedzieliśmy, ten cmentarz i ci żołnierze, którzy tutaj spoczywali już, to był okres dziesięć lat rozkładu tego ciała, więc no nie wszystkich żołnierzy tak na pewno w stu procentach wydobyto, choć z tego co widzimy, to ekshumacja całkiem nieźle została przeprowadzona. No właśnie, sto dziewięćdziesiąt, stu dziewięćdziesięciu żołnierzy tutaj było pochowanych. Szczątki żołnierzy jeszcze tutaj są, więc pytanie, jak traktować to miejsce. Może zrobić kompleksowe badania archeologiczne i ta odpowiedź by była już całkowita w stu procentach, albo po prostu postawić też tutaj krzyż i tak w celach upamiętnienia uporządkować to miejsce. I o tym wszystkim będziemy rozmawiali właśnie z nadleśnictwem.